Siemaneczko, jestem Mrówa. Dzisiaj znajdujemy się w parku w Łęcznej na Podzamczu. Dzisiaj będzie bieg tropem wilczym, ale o tym opowie dzisiaj Kamil, jest ze mną prezydent partii Łęczna. Kamil, siemaneczko, piąteczka.
Siema Mrówa, witam wszystkich. Po raz czwarty z rzędu organizujemy bieg wilczym tropem, do których zachęcamy do udziału wszystkich uczestników, a przede wszystkim dzisiaj Mrówa jako fascynatyk, kolega klubowy i Aikido. Zaprosiliśmy dzisiaj specjalnie klub motocyklowy Aiki Biker, którzy mają doświadczenie jako motocykliści, ale przede wszystkim klub jako Aikido. Ich sensei posiada siódmy dan, przednajwyższy i teraz przeprowadzi chwilę rozmowy z chłopakami z Aiki.
Także zostańcie dzisiaj z relacją na żywo i lecimy.
Jacek?
Widzimy się za chwileczkę. Jestem dzisiaj z grupą tutaj z Aikido. Jest ze mną Jacek.
Cześć.
Siemaneczko.
Siema.
Witam wszystkich serdecznie, mocna grupa, ale coś króciutko o Aikido i o waszych tutaj, skąd się w ogóle wziął pomysł na trenowanie i ile lat trenujecie?
No ja osobiście trenuję 15 lat Aikido. Pomysł zaprowadziłem nawet z kolegą tutaj córkę, bo razem 15 lat trenujemy.
Tak było.
Zaprowadziliśmy dzieci na treningi Aikido, oglądaliśmy, patrzyliśmy i w końcu postanowiliśmy sami spróbować sił, że tak powiem, w tej dziedzinie. No i do dziś dnia to trwa. Także stąd pomysł na Aikido.
Rozumiem. Ogólnie polecacie trenować różnego rodzaju sztuki walki.
Tak, jesteśmy, tak, jesteśmy z Lubelskiej Akademii Aikido od Irka Kołodziejaka, siódmy dan, który u nas też prowadzi treningi. I to jest wspaniała rzecz do poruszania się ogólnie i samoobrony. Także polecamy i kobietom, i mężczyznom w każdym wieku, bo można to robić bez względu na wiek.
W naszej okolicy jest po prostu Lubelska Akademia Aikido prowadzona przez Irka Kołodziejaka, który to stworzył i założył. Mamy sekcję w Chełmie, w Rzeszowie, w Przemyślu, w Białej Podlaskiej, w Radzyniu, no i oczywiście w Lublinie.
W Białej Podlaskiej.
Także to jest dość szeroka, że tak powiem, grupa ludzi, którzy się tym fascynują, ćwiczą. I osobiście namawiam bardzo wszystkich do trenowania, bo to jest naprawdę fajnie można spędzić czas. Można poruszać się, można troszeczkę Dla zdrowia, że tak powiem, zrobić coś dla siebie.
A przy okazji naszą pasję dzielimy wszyscy.
Także
Z klubem motocyklowym i z łucznictwem.
Tak, i łucznictwem.
A najbardziej to widać to po mnie, bo ja już jestem dawno po emeryturze, ale też ćwiczę aikido, biegam razem z chłopcami, przyjechałem tutaj dzisiaj właśnie, żeby uczestniczyć w biegu. Mnie to nie przeszkadza. A to dzięki czemu? Dzięki nim, dzięki klubu aikido.
Tak.
pasji mamy sporo. A tak naprawdę wszystko zaczęło się, tak można powiedzieć, że od aikido.
Czyli można ćwiczyć od 6 do 106, tak jak wy.
<laughs> Tak, od 6 do 6.
Także jeżeli chcecie zobaczyć mnie gościnnie u chłopaków, to zostawcie komentarz pod filmikiem, a teraz przechodzimy tutaj do biegu i zdam wam całą relację, także widzimy się za chwileczkę. Dziękuję serdecznie za krótki wywiadzik
Dzięki, nara!
Dzięki.
Pozdrawiamy.
i mam nadzieję, że już niedługo uda mi się odwiedzić chłopaków na macie.
W tej pozycji to jest przełamywanie bioder. Czyli cały czas zachowujesz tą pozycję, przełamujesz dół na dół. To taki. Tu, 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 tu trzymaj. Prostujesz rękę, tą, łokieć do góry, pamiętaj. Nie, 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 za daleko, wiesz. Patrz, patrz. O tak. Teraz ciągniesz łokieć do góry i ciągniesz do kości jarzmowej. Ciągniesz, ciągniesz, jeszcze, jeszcze mocno do kości jarzmowej. Jeszcze do kości jarzmowej. O, no i teraz. Celujesz i strzelasz. Maksymalnie 3 sekundy trzymasz. Maksymalnie 3. Jak trzymasz dłużej, zacznie ci ręka drżeć. Tak, ale proszę wyjdźcie za ten.
Ale ciężko, ciężko, ciężko.
Przechylasz tak sobie łuk, patrz, tak. Tu kciukiem przytrzymujesz. O, i tam dopiero zapinasz strzałę. Pod koronką. O. Cyk. Łokieć do góry, pamiętaj. Ciągniesz mocno, wyprostowana ta ręka. I ciągniesz aż do kości jarzmowej. Teraz, czekaj, tak, nie wyszedł strzał. Teraz tak, masz, bo ty jak trzymasz, to trzymasz tu. A jakbyś wziął strzałę na wysokości, w poziomie swojego oka, Nie, to wiesz, to jest to tak jak ze wszystkim.
No tak.
To nie ma tak, że wstajesz i strzelasz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, o tak. Widzisz? Tak?
Kamil, może opowiedz coś o biegu dzisiaj, jak możesz.
Bieg Wilczym Tropem, czwarta edycja naszego wydarzenia. Bieg ogólnopolski, ogólnoświatowy. Dystans do przebiegnięcia 1963 metry. To jest data śmierci ostatniego żołnierza wyklętego. Czcimy cześć i honor żołnierzom wyklętym, dlatego robimy tu u nas w Łęcznej te wydarzenie. Tak jak widać, coraz więcej mamy uczestników, osób biorących udział i musimy czcić to, co jest najważniejsze u nas, czyli nasz kraj, Polska.
Polska. A jeszcze ja mam pytanko, bo ty jesteś z partii Łęcznej. Klub motocyklowy.
Prezydent.
Prezydent. <clears throat> Jeździcie trochę?
Tak jest.
Jakieś zloty?
Zloty, nie zloty, wyprawy międzynarodowe, europejskie, jeździmy tylko po Polsce i po Europie.
A gdzie byliście w Europie?
W naszej historii mamy do przejechanych 11 krajów na motocyklach.
O!
Poprzez Włochy, Niemcy, Austrię, Czechy, Słowację, Słowenię, Węgry, Litwa, Ukraina, Rumunia jeździmy. Tak więc wyprawy mamy międzynarodowe, ale przede wszystkim teraz się skupiliśmy, żeby pokazać to wartość narodową u nas w Łęcznej i organizację eventów naszych, tak jak następna impreza będzie Rajd Uskoka, zapraszamy w maju w Kijanach. Następne wydarzenie to będzie Motoserce Zbiórka Charytatywna po raz czwarty z rzędu w Łęcznej robimy, tak więc zapraszamy serdecznie wszystkich.
Ja również zapraszam i poczekajcie teraz. Jak zacznie się bieg, to mróweczka zaraz wam wszystko pokaże. Dzięki wielkie.
Siła!
Obróć się.
Zrobiłeś całą rozgrzeweczkę? Ekstra.
Rozgrzewka, wszystkich zapraszamy, żeby coś się tam nie, w fotelu nie stało w trakcie biegu, więc proszę się porozciągać, porozgrzewać.
Trzymaj mi to.
Po odbiór medali, po odbiorze medali zapraszamy na gorącą herbatę, ciepłą zupę. Oczywiście wszystkich, którzy chcą spróbować swoich sił w strzelnictwie łuczniczym, zapraszamy na strzelanie z łuku.
Skarbowego mnie wylodują, a tutaj jednak
Prosimy o wielkie brawa! Kolejny numerek. Kolejny numerek jest numerkiem, proszę Państwa, 28, numer 28 jest, mamy tutaj uczestniczkę z numerem 28. Bardzo blisko, proszę.
Jest ze mną dzisiaj przedstawiciel grupy Morsy z Korsy Łęczna.
Tak jest, witam Was.
Siema Przemo, siemaneczko.
Siema.
Dzisiaj jest troszeczkę zimno, ale tutaj bieg się odbył. Także nagrody po biegu. <laughs> No i oczywiście, o proszę bardzo,
I Medi Studio,
jest także.
Akademia Zdrowia, zapraszam serdecznie, www.imedi.com.pl,
Opowiedz coś może o swojej grupie.
Dzisiaj nasza grupa brała udział nie tak jak w każdą niedzielę o 11.
zapraszam serdecznie. Kto jest swoich przygód, wyjazdów, jakichś
Kąpiemy się nad Piasecznym. Nie braliśmy udziału w kąpieli, tylko dzisiaj był bieg tropem wilczym, ale co niedzielę też kąpiemy się nad jeziorem Piaseczno.
pięknych krajów podróżniczy, Karol Travel, Biuro Podróży Łęczna, ulica Stefanii Pawlak 8, Pizza Restaurante, oczywiście, Pizza Restaurante, pizza, makarony, calzone, sałatki.
Zapraszamy wszystkich. Jestem założycielem grupy Morsy z Korsy, także zapraszamy wszystkich na to niedzielne kąpiele. Prozdrowotne oczywiście.
Powrocie pokoju 18, najlepsza pizza w Łęcznej, więc wszystkich serdecznie zapraszamy do korzystania z
Niedługo robimy imprezę, czyli 25 marca robimy wojewódzki zlot Morsa o godzinie 14 nad jeziorem Piaseczno. Też zapraszamy wszystkich na to wydarzenie. Będziemy zbierać dla Grześka na rehabilitację, uległ wypadkowi, jeździ na wózku, także zbieramy też dla niego na rehabilitację, na egzystencję taką, żeby mu pomóc w tym wszystkim, w tych trudnych chwilach, prawda. <clears throat> Też będziemy właśnie licytację i morsowanie, wspólna zabawa, także zapraszamy o godzinie 14.
Polecasz ogólnie morsowanie?
Bardzo polecam morsowanie. Ja morsuję około 10 lat i może 2, 3 razy, 4 razy byłem, może 4 razy byłem przeziębiony, a tak poza tym
O, to dużo.
Wszystkim oczywiście dziękujemy za zdjęcie
żadne choroby.
Cywilizacyjne, takie jak były niedawno, też nic mnie nie dotyka, także zapraszamy. To jest.
<clears throat> No ja morsuję od trzech lat, ale coś mi ostatnio rozłożyło, ale to przez pracę, bo w przeciągach robię, także to tylko dlatego nie miałem możliwości się podleczenia. Ale ogólnie jest duża poprawa zdrowia, tak, tak.
Tak, no dużo jest, duża poprawa zdrowia, także na pewno naprawdę <clears throat> zapraszamy osoby początkujące. Na 11 proszę przyjechać, pokierujemy, jak zacząć. Klub na Facebooku Morsy z Korsy, proszę wejść, napisać, że pierwszy raz. Też napiszemy, co zabrać ze sobą, jak, gdzie morsujemy, o której godzinie i pomożemy w tych pierwszym morsowaniu. Także zapraszamy.
Zapraszam serdecznie, dzięki za wywiadzik.
Dzięki.
I chyba kończymy na dzisiaj bieg tropem, przepraszam, wilczym.
Brawo dla Karola za jego wodzirejstwo pierwszoklasowe. Dziękuję za zaproszenie.
No i zakończył się czwarty bieg tropem wilczym w Łęcznej, także udany bieg, bardzo fajna impreza. Dzięki, Kamil, za zaproszenie na nią. <clears throat> A was, widzowie, zapraszam do oglądania, bo dostałem zaproszenie od chłopaków z Aikido, także pojawię się u nich, albo oni pojawią się tutaj na Lubelszczyźnie, tak? Znaczy na Lubelszczyźnie, chodzi mi w Lublinie. <laughs> No zobaczymy, na pewno będzie taki filmik, także obserwujcie. A teraz już kończę, także jeżeli się podobał filmik, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie znajomym i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.